Maciej Kurzajewski szaleje z synem we Włoszech. Kasia Cichopek w tym czasie szykuje piknik dla dwojga. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od ponad roku są jedną z najpopularniejszych par polskiego showbiznesu. Tym razem jednak musieli się rozdzielić. Prezenter wybrał się do Włoch, by spotkać się ze swoim synem. Panowie dali się ponieść sportowemu szaleństwu. Zobaczcie zdjęcia. Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski na co dzień są praktycznie nierozłączni. Para pracuje razem na planie śniadaniowego show T V P oraz prowadzą wspólne życie. Jednak jako patchworkowa rodzina zdarza się, że w ich w życiu pojawia się więcej osób i wtedy trzeba się na chwilę rozdzielić. Tak było tym razem. Prezenter wybrał się na Sardynię, gdzie wspólnie ze starszym synem spędzili bardzo aktywny czas. Kasia w tym czasie pozwoliła sobie na błogie lenistwo i urządziła piknik dla dwojga. Maciej Kurzajewski szaleje z synem na Sardynii. Kasia Cichopek przygotowuje piknik dla dwojga. Do tej pory para najczęściej podróżowali razem lub wraz z dziećmi Katarzyny Cichopek. Teraz prowadzący Pytanie na śniadanie zapragnęli drobnej zmiany, bowiem tym razem Maciej Kurzajewski wybrał się za granicę bez Kasi Cichopek. Na wycieczkę na Sardynię nie pojechał jednak sam. W odkrywaniu uroków drugiej co do wielkości wyspy na Morzu Śródziemnym towarzyszy mu syn, Franciszek. Wspólnie z synem Kurzajewski wyruszył na podbój malowniczego Porto Cervo położonego w północnej części wyspy. Wszystko udokumentował na swoim Instagramie. W tym czasie Kasia Cichopek rozkoszowała się piękną pogodą i przygotowała piknik. Na zdjęciu, które gwiazda wrzuciła na swojego Instagrama, możemy zauważyć, że przygotowała piknik dla dwóch osób. Wiele wskazuje na to, że aktorka ten dzień spędziła w towarzystwie córki, Helenki.